Nagoszyn w dziesiątce najpiękniejszych wiejskich miejscowości w naszym województwie. Konkurs Piękna Wieś Podkarpacka organizowany był przez Departament Programów Rozwoju Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego. W jego 9. edycji sołectwo należące do gminy Żyraków zajęło 9. miejsce.
Chciałem serdecznie podziękować z tego miejsca całej społeczności wsi Nagoszyn z panią sołtys Stefanią Grzyb za zaangażowanie, za pracę na terenie sołectwa, które poprawiają estetykę i wygląd tejże miejscowości. Chciałem podziękować również służbom Urzędu Gminy za środki, które zostały zabezpieczone i wykorzystane w tej miejscowości, jak również chciałem podziękować za przygotowanie prezentacji wsi Nagoszyn Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie.
Celem plebiscytu Piękna Wieś Podkarpacka jest m.in. ukazanie piękna wiejskiego krajobrazu, docenienie dbałości mieszkańców o otoczenie czy wspieranie rozwoju wsi przez pobudzenie aktywności gospodarczej, kulturalnej i społecznej. W tegorocznej edycji pierwsze miejsce zajęła miejscowość Ruda Różaniecka z gminy Narol.